Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałem zaprezentować światełka Suzuki Gladius, które w trakcie egzaminu w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego możecie wylosować do sprawdzenia. Jeżeli chodzi o pierwsze światło, światło pozycyjne, to w momencie przekręcenia kluczyka w pozycję zapłonu należy zerknąć w reflektor i to jest ta mała żaróweczka. Sprawdzić, czy ta żaróweczka się świeci, czyli tu mamy w Gladiusie światło pozycyjne przednie. Biały, świetlny punkt. Jeżeli chodzi o światło pozycyjne z tyłu, czerwone z tyłu światło pozycyjne świeci. Kolejne światełko to światełko mijania. Również kluczyk w pozycję zapłonu i należy również zerknąć i wskazać. Duża żarówka, tak, duża żarówka ta niżej to żarówka od światełek mijania. Widzimy, że świeci, czyli światła mijania sprawne. Kolejne światło, które sobie sprawdzimy, to światło drogowe. Tak? Oczywiście również kluczyk w pozycję zapłonu i w przypadku drogowego światełka, jeżeli zerkniemy, pali się żaróweczka od świateł mijania, wystarczy podłożyć rękę. Oczywiście będziemy ubrani, czyli będziemy mieli rękawice i ten przełącznik tutaj zmienia nam światełko mijania na drogowe. Widzimy na ręce, że intensywność świecenia się zwiększa, czyli jest. W przypadku świateł drogowych dobrze jest również sprawdzić kontroleczkę. Niebieska kontroleczka.
Wskazuje, że światło drogowe jest włączone. W przypadku świateł drogowych należy również pamiętać o sprawdzeniu tak zwanych świateł ostrzegawczych. Tu mamy taki żółty przycisk, ręka i widzimy, jest mrugnięcie, czyli zmienia się. Zerkamy również na kontroleczkę, kontroleczka sprawna. Pamiętajcie, że w momencie, gdy sprawdzaliście światło drogowe i zostawiliście na tym świetle, to to ostrzegawcze, tak jak widzimy, nam tutaj nie będzie działało, tak? Czyli nic się nie zmienia. Musi być pozycja świateł mijania. Jest prawidłowo. Zwracam uwagę, że tak jak w przypadku świateł mijania, jak i również świateł drogowych, te światła są tylko i wyłącznie z przodu. Bo częsty problem, jeżeli chodzi o światło mijania i światło drogowe, szukacie z tyłu, co jest błędem, tak? Jeżeli my będziemy szukali światła mijania z tyłu, czy światła drogowego z tyłu, to egzaminator powie, że zadanie zostało błędnie wykonane, każe powtórzyć. Także zwracam na to uwagę. Kolejne światło, które sobie sprawdzimy, <clears throat> to światła kierunkowskazów, tak? Czyli znowu kluczyk w pozycję zapłonu. Tu mamy włącznik kierunkowskazów. W lewo. Sprawdzimy najpierw kontroleczkę na tablicy. Pali się. Lewy kierunkowskaz przód, lewy kierunkowskaz tył. Przełączymy, sprawdzimy kontroleczkę. Prawy kierunkowskaz przód, prawy kierunkowskaz tył. Tak? Wyłączymy. Jeżeli chodzi o kolejne światła, to sprawdzimy sobie światełka awaryjne. Również w tym celu należy włączyć zapłon. Mamy tutaj czerwony przycisk od świateł awaryjnych, trójkącik, tak jak standardowo w każdym pojeździe. Naciskamy, zaczynamy od kontrolek. Kontrolki są. Lewy przód, prawy przód, prawy tył, lewy tył.
Światła awaryjne działają, tak? I ostatnie światełka, które zostały nam do sprawdzenia, to światła hamowania. Też wymagają pozycji zapłonu. Naciskamy dźwignię hamulca przedniego, podkładając rękę, sprawdzamy prawidłowo. Nożny, naciskając nożny, ręka prawidłowo. Tak? Przypominam, że na sprawdzenie świateł i płynów, czyli jednego losowo przydzielonego światełka przez komputer i jednego płynu, macie 5 minut. To jest jedyny limit w tym zadaniu. 5 minut na sprawdzenie światła i płynu. W zadaniu numer 1 przypominam, że będziecie mieli 6 elementów do wykonania, ale o tym powiem w odrębnym filmie.